Czwarty dekret prezydenta dla Lechistanu i Polan. Dan, Lechistan, czwartek, w dniu 8 lutego w roku sławiańskim 7533 dnia rok łaciński 8 2 2024 Anno Domini. Przedmowa. My, jako żywo, dziedzice pośród polany, w starodawnej dziedzinie, znanej od dawna wszelako i daleko, Lechistan. My, wolni z narodzenia i możni w pierwocinach w teraz, realnie stojąc w zacności i rycerskości wobec każdego żywego istnienia, pośród małych i dużych, równi pośród równymi, w realnym statusie, z wiedzą z pierwszej ręki, indywidualnie w pełni mocy i sił witalnych, jako pierwsi i ostatni, w każdym czynie, ku poszanowaniu jedności w jako żywo każdym z bijącym sercem, dla wszem i wespół, bez zbędnej zwłoki i regresu lub segregacji oraz lichwy. My jedno w teraz stanowimy poprzez żywe członki i słowo z ust sprawiedliwego potomka, dziedzica w starszyznach rodowych, obecnie w wieku większości, równi pośród równymi, pomiędzy ludźmi na ubitej ziemi i glebie pierwszych praojców, gdzie stajali w zgodzie pomiędzy swemi, jak i swe stanice i siedliska na polanach, wzgórzach i wodach budowali, w każdym miejscu, w harmonii i pokoju, w jedności z naturą w macierzy, od zarania pierwszej intencji. Dekret prezydenta dla Lechistanu i Polan. W sile świadomości i ciężaru odpowiedzialności, w prawdzie zapisanej dziedzictwie Lechistanu, jam, O żywo dobrym imieniu, zacności, potomek linii rodowej, z domu i familii Kostków od Ogonowskich, w tym co jest godne i sprawiedliwe, zapisuję w dekrecie, co następuje, ogłoszone językiem naturalnym, potocznie w użyciu pośród zwyczajnych ludzi, ku ich dobru i poszanowaniu. Artykuł 1. Wszystkie niejawne organizacje, niejawne ruchy, spekulacyjne fundacje finansowe, jak i zbory religijno-mafijne zostają w trybie natychmiastowym zdelegalizowane i pozbawione eksterytorialności. Usunięte zostają z terenu Lechistanu wraz z watykańską grupą przestępczą na pierwszym miejscu, bez prawa odwołania. Artykuł 2. W Lechistanie każda piastunka w stanie błogosławionym nie będzie miała żadnego powodu moralnego i materialnego do zamordowania własnego dziecka w formie fizycznej lub farmakologicznej, jak również żaden lekarz do dokonywania takich niegodziwości. Artykuł 3. Życie starszyzny w Lechistanie w komplementarnym zadośćuczynieniu zagwarantowane ma w pieczy i dobrobycie pełni sił witalnych do ostatnich swoich dni na ziemi swej. Artykuł 4. Likwidacja spekulacyjnych oszustw na bogactwach naturalnych w ziemi, w powietrzu i w wodzie, na nieruchomościach materialnych, na wszystkich autorskich dobrach intelektualnych, na własnościach rodów Lechistanu, na ciągłości użytkowaniu ziemi i na emitowanych środkach finansowych, jak i na fundamentalnym prawie Lechistanu przynależnym. Artykuł 5. Skarby narodu w Lechistanie w naturalnie genetycznym obrazie żywych, organicznych istot posiadają w stanie niezmienionym i bez możliwości przejęcia za jakiekolwiek wartości materialne oraz benefity z tym związane bezpośrednio lub pośrednio.
Artykuł 6. Likwidacja wszelkich numerycznych kodowań na wszystkich istotach żywych, jak i na wszystkich produktach w sieciach sprzedaży hurtowej i detalicznej na całym terenie Lechistanu. Artykuł 7. W Lechistanie woda źródlana, studnie i sieć ich ujęć są dostępne w każdym skupisku ludzkim w rozsądnie dostępnej odległości w jej dostarczeniu do każdego domostwa. Artykuł 8. W Lechistanie paliwem do ogrzewania i napędzania pojazdów stają się paliwa pochodzące z ziemi, powietrza i wody, wodór, gazy naturalne, węgiel, drewno, umożliwiające proces fotosyntezy. Dekret wchodzi w życie z chwilą jego ogłoszenia. Jan z rodów Kostek i Ogonowskich. W uzupełnieniu. Całkowita likwidacja spekulacji ubitą ziemią, wszystkimi złożami w niej się znajdującymi, na każdym poziomie geologicznym i geograficznym, na prawdziwych mapach, które mają być ujawnione w trybie natychmiastowym dla ogółu prawowitych potomków w Lechistanie oraz wszystkie źródła i środki do wydobycia zasobów i złóż kopalin mineralnych, węglowych i gazowych paliw należą bezapelacyjnie do Lechistanu, jak też wszystkie obszary wraz z nieruchomościami do celów właściwych pozostają w wyłącznym zarządzie i decyzjach Rady Starszych w Lechistanie, ku pożytkowi dla pierwotnych ludów na tej ziemi. Tyczy się to również decyzji podejmowanych w odniesieniu do dotyczących zapisów historycznych i materialnych na faktycznym stanie i zachowaniem całości bogactw naturalnych w każdej przestrzeni lub zapisie rzeczowym wynikłym z biegiem czasu w realnym formacie, jak również wszystkimi własnymi dobrami intelektualnymi, jako niezbywalnymi derywatywami i prerogatywami na rzecz jakiejkolwiek trzeciej strony lub organizacji spoza tej przestrzeni. Były, są i będą jako niezbywalny dobrostan w pierwowództwie należącym do narodu w Lechistanie, jak i w ciągłości jego użytkowaniu całej tej ziemi i gleby i zasobów wodnych poprzez pełne ujawnienie i za realnie wyrażoną zgodą bezpośrednio zainteresowanych, którzy są kompetentni i wiarygodni w ich działaniach i odniesieniach, oraz za zgodą 2/3 w wieku większości do dokonywania faktycznej formy emisji walorów autorskich w oparciu o faktyczny stan i w formie środków finansowych używanych do wymiany pomiędzy członkami ludu w Lechistanie. Jest to z zarania znane jako prawo kopne w niepodważalnym prawie i tradycji z Lechistanu, przynależnym wszystkim prawym ludom na całej ziemi, kochającym pokój i harmonię, w poszanowaniu jeden drugiego, niezależnie jakim językiem, gwarą i pojęciami co do miar i czasu przyszło im do tejże pory posługiwać lub używać w codziennym życiu dla zachowania faktycznej rachuby w dbałości o rzeczywiste odniesienia, które mają być tak, jak to jest i nie mogą być dewaluowane i przeszacowane przez kogokolwiek i gdziekolwiek spoza Lechistanu.